thank you Intencją reżysera oprócz bazowego problemu uzależnienia był rozpad rodziny. Myślę, że każdy z nas miał w rodzinie w sytuację wiem, z osobą uzależnioną. To w jaki sposób teatr funkcjonuje, jako alkoholizm, czy uzależnienie funkcjonuje w teatrze i w kulturze teatralny też jest tematem, o którym my się roztrzaskujemy. Ja, wchodząc do jakiejś sceny, zrobiłam, no nie wiem, coś takiego. Na przykład, i on od razu y, y, podpowiadał mi, na przykład, że ona sobie wyobraża, że jest motylem. No i jakby to, po, jakby, ponieważ starałam się na to reagować n, n, najgłupiej czy najodważniej jak umiałam, starałam się po prostu być motylem w tej scenie. Właściwie te postacie się cały czas okłamują, i jak gdyby nie, jak to powiedzieć, no. Oczywiście, że tam są emocje, ale właściwie im bardziej są one ukryte, to jest lepiej.